Cześć Wam wszystkim, dzień dobry, witam się z Wami Julia z Centrum Ogrodniczego Silesia. E, właśnie chcę Wam dzisiaj pokazać najnowszą dostawę, która już u nas po prostu... O, no ciężko to opisać jakimikolwiek słowami, więc e, co, do dzieła. Już Wam pokazuję, co przyjechało w najnowszej dostawie. Na pierwszy rzut pewnie wpadł Wam ten ogromny gagatek Anthurium Clarinerwium, e, który jest dostępny u nas tylko i wyłącznie na zamówienie, ale z racji, że klientka sobie zażyczyła takiego kolosa, no to mogę Wam go pokazać, bo jeszcze nie odebrała. <laughs> Także olbrzymi, słuchajcie, donica trzydzieści centymetrów i rośnie w hydroponice. Uważam, że no dopiero teraz widać jego piękno, bo oczywiście mamy w sprzedaży maluszki, no ale no ten gigant jest po prostu majestatyczny. No niemniej jednak trochę drogi, więc nie mamy go w standardowym asortymencie. No i minus jest taki, że oczywiście jest z odbiorem osobistym, bo waży około dziesięć kilogramów. Jest naprawdę ciężki, więc już go odstawiam i pokazuję Wam resztę. No i co? Drugi gagatek, oczywiście równie piękny, równie wielki, też w hydroponice. Powiem Wam, że e, ja to bym chciała, żeby ten ogrodnik się zajął w ogóle anturiami, bo wychodzi mu to nieziemsko. E, wszystkie są w takim pumeksie większym, w donicy już do hydroponiki e, z, ze wskaźnikiem. No ale to Wam zaraz pokażę. Lecimy z unboxingiem! Sama go jeszcze nie widziałam. Wow! Słuchajcie, to jest Anthurium Arrow o przepięknej, ciemnozielonej blaszce liścia, takiej wydrążonej, powiedzmy w dół, jakby woda cała miała spływać do środka. Tak to wygląda, no przepięknie. To są jego kwiaty. To są fajne mateczniki, z którymi się naprawdę można super bawić w zapylanie. Ja mam właśnie tego Clarinerwium dużego i też cały czas go zapylam i przyjmuję każdy pyłek, nie wybrzydza. Patrzcie. Coś pięknego. Oczywiście waży swoje, miejsca też na niego trzeba. No i kosztuje ten około trzysta złotych, także jest już trochę lepiej. Clarinerwium między czterysta a pięćset. Zależy od dostawy, transportu i kursu. No. No i są dostępne tylko stacjonarnie.
A teraz u nas totalna nowość, bo my normalnie praktycznie w ogóle nie zamawiamy kalatei, ale tej nie mogliśmy się oprzeć, zwłaszcza w tak wielkiej formie, o przepięknych liściach przed Państwem Calathea Helen Kennedy. Spójrzcie na tego liściora, po prostu z taką e, zielono, nie bordową, tylko moro mozaiką. No jest po prostu fantastyczna. W dużej donicy, gęściutka, ładna dla fanów e, albo dla opiekunów podgryzających zwierząt lub dzieci, no to poleca się właśnie Calathea. I nasze hity, hiciorki Monstera Obliqua Peru, e, która przypomina trochę Monkey Mask, tylko ma e, więcej dziur i mniej liścia w samym liściu. I Anthurium Wendlingeri, e, to również jest ostatnio hit, zwłaszcza cenowy, bo jest bardzo tani w porównaniu do tego, co tam było jeszcze niedawno. No niemniej jednak musicie pamiętać, że to są bardzo trudne rośliny do transportu i nie mówię o naszym zabezpieczeniu, ale zabezpieczeniu przez ogrodników i nie ma opcji, żeby nie dojechały uszkodzone. Także mają jakieś tam ślady, musicie mieć to na uwadze, że po prostu u Was muszą wyrosnąć takie idealne liście. U nas po transporcie no niestety ucierpiały i takie ślady gdzieś tam uszkodzenia mechaniczne mają. One nie wpływają na dalszy rozwój, bo stożki są zdrowe, rosnące, także tutaj miejcie tylko to na uwadze i kupujcie świadomie. A jeśli jesteśmy już przy temacie uszkodzeń, no to muszę Wam pokazać Velveta, e, Philodendrona melanochrysum. O, cudowny rozmiar, idealne liście, ale on właśnie przyjeżdża zapakowany w taką tubę, bo wszystkie filodendrony welwetowe, czy to jest El Choco, czy właśnie Melano, czy Verrucosum, one dostają takich otarć właśnie przez transport, dlatego są dla bezpieczeństwa w takiej papierowej tubie. No, przepiękny. Dawno go nie było, mam nadzieję, że tęskniliście. Jest dostępny w wersji maluszkowej i tutaj mam emeczkę. Dla fanów Hoi, e, Hoya Burtoniae Variegata, czyli inaczej też D S chyba siedemdziesiąt oraz e, Hoya e, Sigillatis, e, tylko że z tymi bardziej okrągłymi liśćmi, czyli fachowo round form. Przepiękne, szybko rosnące pnącza, ładnie się opalają na słoneczku. A dla miłośników wariegacji wróciły również nasze przepięknie wybarwione kaktusiki wariegaty. Po prostu przesłodkie w kolorach różu, pomarańczu, yy, żółto, zielone, po prostu no cała tutaj jest barwa, paleta barw, także przepiękne sztuki. E, oraz taki rarytasik Philodendron Paraiso Verde Variegata. Tak, z białą wariegacją.
No i z racji wiosny już coraz więcej kolorów, jednocześnie u nas na ogrodzie, także stacjonarnie Was zapraszamy, ale i do środeczka, jeśli komuś już się marzy coś kwitnącego, to mamy przepiękne kolekcjonerskie Anthurium Zizu. Ta akurat jest bardziej, no, ozdobne ma kwiaty, tak? Z samych liści, no powiedzmy nic specjalnego. No ale jak ktoś lubi mieć trochę koloru, no to jak najbardziej. Dużo osób myśli, że to jest skrzydłokwiat właśnie, dlatego przez te wąskie kwiatuszki delikatne. Także nie, to jest anturium, bardzo łatwe zresztą. I druga kwitnąca roślinka, jaka zawitała w naszym sklepie, to jest storczyk. Oczywiście nie powiem Wam nazwy łaciny, bo Paphiopedilum. Jeśli to dobrze powiedziałam, jeśli źle, to przepraszam, wiecie o co chodzi. E, również dostępny już u nas na sklepie z wysyłką. I przed Państwem królowa każdej dostawy, naprawdę nasz totalny bestseller, chyba na równi z frytkiem variegatą, e, Monstera Variegata, o przepięknym wybarwieniu. Chcę Wam tutaj powiedzieć, że sprzedajemy jej naprawdę bardzo, bardzo dużo i musimy domawiać praktycznie co dostawę, kilka półek, więc te sadzonki nieco różnią się od siebie. Zresztą u samego ogrodnika no to też wygląda tak, że on czasem nam przyśle trzy liście, czasem ma pięć, czasem siedem i wielkość tych liści też jest różna. No niemniej jednak wybarwienie zawsze top. Także serdecznie Wam polecam, ona bardzo szybko rośnie. Kto jeszcze nie ma, jeśli w ogóle jest ktoś taki, kto marzy o takiej monsterze, no to zapraszamy do naszego sklepu. Podsumowując, bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu filmu. Mam nadzieję, że nie był dla Was nudny, bo nam przy każdej dostawie towarzyszą po prostu niesamowite emocje. Tych roślin jest naprawdę ogrom. Ja Wam pokazałam może jedną dziesiątą tego, co dopiero będzie. Cała reszta oczywiście będzie na naszej grupie na Facebooku, będzie publikowana na social mediach oraz oczywiście na naszym sklepie online, gdzie również możecie dostać taką piękną euforbię. Także serdecznie Was zapraszam. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Kliknijcie ten dzwoneczek, yy, który jest yy, praktycznie pod yy, filmikiem. No i dziękuję Wam serdecznie. Do następnego.